Mercedes eActros 400, czyli mamy tutaj cztery pakiety baterii, które dają zasięg około 400 km. Moc silnika dochodzi do 560 koni mechanicznych. Jesteśmy w tej chwili na torze Driveland, niedaleko Mszczonowa. Jest okazja wypróbować nowe e-Actrosy, a także e-Econica oraz Fuso, najlżejszy w tym towarzystwie pojazd. Ciężarówka prowadzi się bardzo łatwo, w środku jest bardzo cicho. Na słupkach mamy monitory cyfrowych lusterek. Bardzo ładnie wszystko widać. Końcówkę samochodu można dość swobodnie manewrować. Mamy też czterostopniową rekuperację, która w praktyce działa po prostu tak jak zwalniacz w zwykłej ciężarówce. Bardzo pomaga w opanowaniu samochodu, oszczędza okładziny hamulcowe, a przy okazji w elektryku odzyskujemy energię. Także jest to jedna z tych niewielu ciężarówek, w których warto hamować, używając rekuperacji.
Już.